Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dzisiaj kolejny vlog. O dziwo jeszcze w maszynie rolniczej. Mamy dwudziestego trzeciego grudnia. Sąsiad wczoraj mnie poprosił wieczorem, czy przyjdę do niego pouprawiać jego ciągnikiem, z jego maszyną. Dlatego dzisiaj nagram wam takiego vloga, w sumie o, jestem o niczym. Powiem trochę o ciągniku, o maszynie. Mamy do zrobienia dwadzieścia hektarów dzisiaj. E, je, znajdujemy się dzisiaj w ciągniku John Deere sześćdziesiąt cztery trzydzieści. E, jest to wersja Comfort, tak, nie premium, zwykły po prostu John Deere z broną talerzową firmy, e, firmy Mandam. Jaki to jest model dokładnie, to nie wiem. Mamy zwykły wał, e, niezależne talerze. No i tak to razem współpracuje. E, opowiem wam dzisiaj o tym ciągniku trochę. Co tam, widziałeś ten krem?
Napęd włączyłeś?
No. Dobra. Napęd wyłączony, mamy dwa pola zrobione, jeździmy od godziny ósmej, mamy około godziny jedenastej. Zrobione, nie wiem, dziewięć hektarów może, czy dziesięć. E, nie mam pojęcia. Opowiem dzisiaj o takich wrażeniach jazdy tym ciągnikiem. Włącz światła. E, o jeździe tym ciągnikiem, e, jaka jest różnica w porównaniu do New Hollanda. E, co tu jest lepsze, a co gorsze. Co mi się bardziej podoba, co mi się nie podoba. Porównując na przykład ten ciągnik do, do naszego New Hollanda. Zostało nam jeszcze jakieś trzy pola. No i ponad dziesięć hektarów. Co mogę powiedzieć e, na początku? Jakie są pierwsze wrażenia? Wrażenia są pozytywne. Raczej nie ma tutaj co się doczepić. Ciągnik ma dwa tysiące dwieście godzin pracy. Jest to ciągnik o mocy stu dwudziestu koni. Jest to moc znamionowa, sto dwadzieścia koni mocy znamionowej. E, raczej taki ciągnik średni, czy tam mały. E, z talerzówką, raczej z tą broną talerzową, jak najbardziej sobie radzi. Jeździmy średnio jedenaście, ile? jedenaście przecinek sześć czy jedenaście przecinek osiem. Teraz jesteśmy w drodze na kolejne pole i powiem wam o, o pracy. Wyjdzie, wyjdę też z ciągnika, zobaczymy jak to, jak to wygląda z zewnątrz.
Wczoraj miał być e, kolejny filmik dodany odnośnie uprawy, e, to jest ten drugi wjazd, no. Odnośnie uprawy pożniwnej, czy brono, czy agregatem talerzowym, czy agregatem zębowym. Niestety wyskoczył nam błąd. E, nie wiem, czy to błąd spowodowany plikiem, czy programem. No i zaraz dojdziemy sobie na kolejne pole. Co patrzysz?
Nic.
Także u nas w rodzince przygotowania do świąt, a my sobie jeszcze dzisiaj troszkę popracujemy. Ciekawe, czy uda nam się dzisiaj to wszystko zrobić.
Bokiem.
Ale dziura. Drift bokiem. Dobra, możemy załączyć napęd. Gdzie tu ten napęd się włączało? Tutaj. Także to filmik jest o wszystkim i o niczym. Taki spontaniczny. Także jak ktoś chce oglądać, to zapraszam. Zaraz omówimy. A jak tu będziemy jeździć, Kamil? W którą stronę?
Sklina jest, czekaj.
To jest screena, no, pole. Najlepiej może zaczniemy od tamtej strony, nie?
Piknij się.
I będziemy na tej długości tam jechać, co?
Dawaj.
Czy od tej strony jedziemy najpierw? Nie, może z tamtej, co? Żeby to żeby było wiadomo, jak jechać. Teraz wrócimy do, do rozmowy, bo tutaj mamy takie skomplikowane dość pole. Wszystkie pola są po kukurydzy. Pojedziemy tak jak kukurydza tutaj szła, co? Może zaczniemy od tamtej strony.
No dawaj, da.
Nie ma czasu tutaj. O, ale nawis, nie? <clears throat> No dłuższy kawałek, nie? Troszeczkę lepszy. Ciekawe, jakby się jeździło w tym z powrotem, nie? Na poprzek. Tam by było słabo, nie? Bo byśmy nie wrócili.
Tam jest krótszy.
No, no. No gdzieś tu zaczniemy, bo on y, rzuca na którą stronę ten agregat? Na lewą stronę rzuca, nie?
Z lewej bruzda.
Z lewej bruzda ma być, no to tutaj gdzieś wjedziemy, nie? Już. To na D jeździliśmy w zakresie.
No.
Dobra, to puszczamy, jedziemy.
No, zakres mamy w tym John Deere D, e, trzeci bieg, jedenaście przecinek sześć na godzinę, e, tysiąc osiemset obrotów, dobrze widzę, tysiąc osiemset obrotów niecałe. A tu już mamy inną glebę, już mocniejszą. Nie wiem, tak to wygląda, nie wiem czy widzicie. To może zaczniemy o samym ciągniku i powiem, jakie są wrażenia, bo na ogół to jeź-, jeździmy, wiadomo, New Hollandem. Także trochę sobie porównamy do naszego ciągnika. Wiadomo, to nie pierwszy John Deere, który jeździmy, ale pierwszym, którym, e, tyle je-, jeździmy tyle czasu, bo już w sumie kilka godzin, a przed nami jeszcze pół dnia.
Patrz. Jakiś ten zający czy coś?
No, gdzie?
Tam gdzieś zapierdzielały w te krzaki.
Co mogę stwierdzić, porównując do, do naszego ciągnika? Powiem tak, e, wiadomo, nic tutaj nie wyje, żadna skrzynia. E, także ha-, od hałasu, od skrzyni jesteśmy wolni. Mamy tutaj przekładnię chyba Power Quad, dwadzieścia cztery biegi do przodu i dwadzieścia cztery biegi do tyłu. E, tak jak w New Hollandzie zmieniamy sobie tutaj biegi guzikiem, mamy cztery do wyboru. No, a żeby zmienić zakresy, musimy użyć sprzęgła.
Tam to więc.
Która?
Czy, czy jedziesz od granic teraz?
Od granicy pojedziemy najpierw na początek. Zobaczcie, jak to pole przebiega. I jak już zaczynam tej skrzyni, to jeżeli chodzi o zmianę tych biegów, to reakcja na zmianę tego biegu jest na przykład szybsza niż w New Hollandzie. Odbywa się to szybciej, reaguje, reaguje, o, kliknę guzika, to się zmienia to natychmiastowo. Jak tam nie pryska na ten, na te zasiewy. Druga sprawa, o czym tu mogę powiedzieć?
A, a, wywalę.
Wywala? Trzeba wolniej jechać, co? Także ten przejazd sobie wolniej pojedziemy, bo tu rzuca nam na zasiewy, ten agregat, on takie ekrany boczne ma jakieś słabe,
Nie ma wcale.
albo nie ma nawet wcale. To rzuca na każdą stronę. Eee, dobra, wracamy do tematu. Siedzenie chyba w New Hollandzie jest wygodniejsze. Tak mi się wydaje. Jest na pewno inne.
Druga sprawa, jeżeli chodzi o całą ergonomię tej kabiny, to, yy, to w New Hollandzie jest na pewno lepiej, jest na pewno wygodniej i jest to wszystko tak intuicyjne. Jeżeli chodzi o zmianę biegów, e, tych wszystkich takich podręcznych e, rzeczy, czynności, które wykonujemy w sumie cały czas, czyli jeżeli chodzi o jakieś podnoszenie, zmianę biegów, wszystko mamy pod kontrolą, mamy w ręce. Tu jeżeli chcemy coś z- zrobić, zmienić, na przykład biegi, to musimy tą ręką ruszać. Wiadomo, jest to kwestia przyzwyczajenia. W New Hollandzie jest, mi się wydaje, jest to lepiej, jest to ergonomicznie zrobione. Tak samo jeżeli chodzi o opuszczanie, wiadomo, tą ręką musimy cały czas tu sterować. Nie, nie czepiam się tu oczywiście, bo ktoś powie, że się czepiam takich pierdół. E, po prostu stwierdzam i, i, i mówię swoje odczucia w porównaniu do ciągnika, którym jeżdżę na co dzień. Dlatego to jest taki, nie wiem, czy to jest wada, czy... Dla mnie to taki mały jest minus, jeżeli porównuję do, do New Hollanda, bo jednak tą ręką trzeba szukać, przy dłuższym, jeżeli pracujemy dłuższy czas, to może nam ta ręka, wiadomo, jak trzymamy na tych biegach, może nam się to zmęczyć, nie mamy tu żadnego podparcia na ten łokieć. I to jest e, pierwsza z tych rzeczy, do których się przyczepiam. Druga rzecz, e, o której chcę tu powiedzieć, e, tu pojedziemy, co? Kolejną rzeczą, o, do którą bym się tutaj przyczepił, jest to na pewno e, ciężko działający rewers. Nie wiem, czy to jest zabezpieczenie przed małymi dziećmi, które są w kabinie czasem e, bez opieki osoby starszej. Trzeba użyć e, dużo, znacznie więcej e, siły. I, na, I naprawdę, jeżeli się jeździ New Hollandem, to tej siły trzeba użyć e, zdecydowanie dużo więcej. Wiadomo, jest to też kwestia przyzwyczajenia, ale aż tak ciężko powinno być inne zabezpieczenie. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie w New Hollandzie, to jest to e, czujnik na siedzeniu od jakiejś tam wagi. Jeżeli nawet ruszymy tym e, rewersem do przodu czy do tyłu, to i tak e, ciągnik nam nie ruszy, jak po prostu siedzenie nie wyczuje obciążenia siedzenia operatora. Dlatego dziecko dziesięcio czy piętnastokilogramowe to raczej e, nie pojedzie sobie. No wiadomo, wszystko można ominąć.
Eee, przejdziemy do kolejnej rzeczy, której tu mamy dwanaście minut. Trochę sobie, trochę się rozgadałem. O, chodzi o tu o takie schowki czy pojemniki. E, dużym plusem na przykład w tym ciągniku jest to, że jest taki schowek na telefon, sobie można go schować. W New Hollandzie na przykład takiego typowego schowka pod telefon, żeby był pod ręką, na przykład nie ma takiego schowka. Jest on u góry w podsufitce. Taki niezbyt komfortowy. No jest schowek na telefon, ale schowka już na takie podręczne rzeczy typu yy, typu kurde moje banany, czy takie kartki i inne rzeczy na papiery. Takiego miejsca tutaj nie mamy. Przynajmniej ja nie widzę. Kamil, widzisz czy nie widzisz?
A picie jest dobre.
Wiadomo, yy, można, można papierki sobie schować za siedzeniem, jak to w każdym siedzeniu Gramera. Yy, jest taki schowek na jakieś tam karteczki. Tylko wiadomo, jest to dyskomfort, bo trzeba się odwrócić. E, najlepiej chyba nawet wstać, żeby coś tam schować czy wyciągnąć. Jest to e, uciążliwe, jeżeli potrzebujemy coś tam schować. Bo wiadomo, na przykład w New Hollandzie mamy taki duży pojemnik, czy tam miejsce z lewej strony. Można tam sobie dużo rzeczy położyć i są one pod ręką. No tu na przykład plusem jest e, w tym słupku słupek B, jest fajne, fajne miejsce na napój, wyżłobienie na, na, na taką buteleczkę, można sobie schować butelkę nawet dwulitrową, czy to półtora litrową. Jest pod ręką, sobie można sięgnąć, nie wiem czy nie, raczej nie widzicie na filmie, jest tutaj przy szybie, może później pokażę. Eee, co tu jeszcze mogę powiedzieć? A tak to raczej ciągnik jak ciągnik, nie, nie mam się tu co do czego przyczepić, światełka różne takie. O, jeżeli chodzi o wspomaganie, to yy, w New Hollandzie słychać te wspomaganie, tutaj nie słychać tego wspomagania. A tak to się pracuje całkiem komfortowo. No i minusem, e, nie wiem czy te wersje Comfort miały amortyzację kabiny, tu nie ma tej amortyzacji kabiny, jest amortyzacja przedniej osi. I też jest różnica, jeżeli chodzi o głupią amortyzację kabiny, to wam powiem, że jest różnica. Także jeżeli chodzi o O taki komfort pracy to zdecydowanie e, mogę powiedzieć, że w New Hollandzie jest lepszy. No w John Deere'ach w R-kach już jest lepiej, ale wiadomo, to nowa seria i tak dalej. W M-kach też chyba już się poprawiło, bo to tak mi się, w sumie nie wiem, w M-kach chyba jest tak samo, albo nie, trudno mi teraz powiedzieć. Wiadomo, jest to zrobione na stary styl, jak mają te stare John Deere serii dwadzieścia, serii dziesięć. Wszystko jest tak w takim samym układzie, nic nie zmieniono, wiadomo, jak coś jest e, dobre i działa, to po co to zmieniać? Bo to wszystko się sprawdza. Mamy tu taki wyświetlacz e, ciekłokrystaliczny i zwykłe takie analogiczne od obrotów i od prędkości również. O, je fajne, fajne, o fajnej funkcji wam tu powiem, na przykład, której nie ma w New Hollandzie. Weź może kieruj. Ja was odepnę na chwilę. Mamy tu taki ogranicznik obrotów. W New Hollandzie tego na przykład nie mamy. Jest to naprawdę bardzo fajna, przydatna rzecz. Teraz to zauważyłem i korzystam e, właśnie z tej funkcji. Jest to takie coś, że nam ogranicza obroty. Mówię dla tych osób, które nie mają John Deere'a. E, I na przykład mam e, gaz do końca i mam te obroty ograniczone do niecałych tysiąc osiemset obrotów. Także tutaj sobie ograniczam te maksymalne obroty. Jest to naprawdę e, bardzo fajne i praktyczne. W New Hollandzie mamy tempomat, wiadomo, e, ustalamy tam tylko stałą prędkość. E, raczej w New Hollandzie można tylko ustawić stałe obroty, bo prędkości nie ustalimy. I wam to powiem, to jest bardziej takie praktyczniejsze i mniej tego czasu zajmuje, jest bardziej intuicyjne. Fajnie jest to zrobione. Takiej funkcji nie ma i tej funkcji powiem wam, że brakuje na przykład w New Hollandzie. Co tu jeszcze takiego zauważyłem, o czym wam bym mógł wam powiedzieć? Kamil, zauważyłeś coś, co ci się podoba, bo to ci się nie podoba?
Twarde siedzenie pasażera.
Aha, twarde siedzenie pasażera. Siedzi na miejscu pasażera i mówi, że jest twarde, ale chociaż ma jakąś amortyzację, nie tam jak w jakimś kurde Zetorze, że jest tam jakiś plastikowy kawałeczek sztywny. Jest tam jakaś sprężynka, amortyzuje to w miarę. Jeżeli byłaby kabina moim zdaniem jeszcze amortyzowana, także komfort tego pasażera nie byłby najgorszy. Wiadomo, mamy tu też klimatyzację, różne takie rzeczy. E, dwa wyjścia hydrauliczne.
No i sobie pracujemy tak. Mamy załączony napęd. Tutaj to wszystko też łatwo się ustawiło. E, także maszynę też mamy ustawioną do pracy. I tak to sobie pracuje wszystko. Tu mamy różne takie światełka, podobnie jak w New Hollandzie, w podsufitce. E, wszystko pod ręką, wszystkie e, światełka. E, zapalamy wszystko właśnie jedną ręką. Jeżeli chodzi o wspomaganie, to nie wydaje żadnych odgłosów, ale chyba ciężej się kręci na przykład niż, niż w New Hollandzie. A tutaj jest na pewno ta skrzynia, jest ona naprawdę bardzo fajna, jest dużo tych dwadzieścia cztery biegi. Tylko wiadomo, trzeba używać sprzęgła między zmianą tych zakresów. Może teraz wpuszczę brata, wyjdziemy na dwór zobaczyć, e, jak to wygląda. On sobie tu pojeździ chwilę. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tak, ale pojedziesz w prawą stronę, nie?
No wiem.
Chyba najlepiej było. Także was tu odczepiam na chwilę. Tak wygląda ten ciągnik. Prosiliście mnie, żebym wam pokazywał maszyny, z którymi pracujemy aktualnie, jak coś robimy. Tego tak to wygląda. Jest to brona talerzowa firmy Mandam z wałem, podstawowym wałem o dużej średnicy. Ciągnik ma dwa tysiące dwieście godzin. Jest to produkcja z dwa tysiące dziewiątego roku bodajże. I tak to wygląda. Nie wiem, czy mnie słychać, bo tu wiatr strasznie wieje. Muszę zerknąć na telefon, tak to wygląda, tak to pracuje. Tu też jest jakieś chyba z dziesięć hektarów. Nie wiem, dziesięć nie, ale sześć na pewno. Ktoś tu do mnie dzwoni, ktoś się tu dobijał. Niech on sobie przejedzie. Ajajaj. Napiszcie, jak tam u was, czy wszystko porobione w tym roku. Co mi wiadomo, to będzie wykonywana orka jakoś w styczniu, jeżeli chodzi o te pola, które dzisiaj uprawiamy.
Zaraz będzie wracał. A ciągnik naprawdę bardzo taki sympatyczny. Wszystko działa jak należy. Jeżeli chodzi o jego awaryjność i takie tam rzeczy, to wiadomo, ma to kilka lat i trochę tych godzinek. Były tam różne takie rzeczy się działy, ale nic takiego, co by umożliwiało dalszą pracę tym ciągnikiem. A to chyba jak, jak w każdej takiej maszynie. Nie można tu mówić, czy to, że John Deere, czy tam New Holland, czy tam Fendt się nie psuje, bo to wiadomo, zawsze coś się zdarzy. No i sobie wraca już. No dodam wam, że jest to ciągnik czterocylindrowy oczywiście. Jeżeli chodzi o różnicę mocy, bo ma sto dwadzieścia koni, nasz ma sto czterdzieści. No i jednak czuć trochę tą, tą różnicę mocy. Ale z talerzówką czterometrową jak najbardziej moim zdaniem dałoby sobie radę. Jeżeli chodzi o taką uprawę pożniwną. Wiadomo, jest to czterocylindrowy, ma trochę tego momentu mniej yy, w porównaniu do naszego. Nie wiem, ile on ma dokładnie, chyba ponad troszkę, ponad, lekko ponad pięćset, nasz ma siedemset i nasz jest sześciocylindrowy, ten jest czterocylindrowy, tak jak wspomniałem. I powiem wam, że czasem są takie momenty, że ma lekko ciężej, naprawdę są to sekundowe, jakaś kubka czy coś. I tak trochę szybko traci tak momentalnie tą moc. Jeżeli chodzi o tą naszą szóstkę, to na pewno ten ciągnik nasz jest trochę elastyczniejszy, nie odczuwa on tak przeciągnie jednak trochę lepiej niż, niż na przykład ten ciągnik. Dobra, jedzie, także tak to wygląda. Ale naprawdę dźwięk tego ciągnika jest piękny. Nie to co w New Hollandzie, na przykład głupia skrzynia ciągle wyje i zagłusza pracę e, ciągnika. Tutaj naprawdę jak się zmienia te biegi, to ten ciągnik naprawdę bardzo fajnie chodzi. Dobra, ja sobie wsiądę, bo zimno jest. Już mi ręce marzną. Ach. Czekaj, Kamil.
Jesteśmy już na pokładzie. O, nie wiem, czy słyszycie, jak będzie zmieniał biegi. Bardzo ten fajny ciągnik, bardzo fajnie ten ciągnik chodzi. No i nie ma tu szyberdachu. O, teraz tak weszłem, tak zauważyłem. Fajnie jakby był ten szyberdach, ten e, dźwięk tego ciągnika, to naprawdę umilałoby pracę. Na przykład niektórzy, na przykład e, wolą na, e, słuchać tylko dźwięku silnika niż jakichś tam reklam czy, czy muzyki z radia. Co Kamil powiesz, jak tobie się pracuje? Wszystko git? Wszystko dobrze. W porządku? A który, który lepszy? Na New Holland czy John Deere, co? Ja się śmieję. Jeżeli chodzi o te marki, to obydwie są dobre moim zdaniem. Nie ma co tu wymyślać. I tak to wygląda za szyby ciągnika. I to by było chyba na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że jakoś wytrwaliście do końca. Jak ktoś wytrwał, niech da łapkę w górę lub zostawi po sobie jakiś tam komentarz. To już wiecie, że w tej minucie o to was prosiłem. Jak, jak będzie jakiś komentarz, to, to, ben, to będziemy wiedzieć, że oglądaliście do końca. Jak chcecie więcej tego typu filmików, to wiadomo, subskrybujcie nasz kanał. Na pewno od nowego roku będzie to wyglądać wszystko dużo lepiej. Będzie więcej pomysłów i różnych takich ciekawych projektów, o których wspomnę w kolejnych filmikach. O, tu macie jeszcze podgląd ze zegarów, jak to wygląda. A jak coś byście chcieli wiedzieć na temat tego ciągnika, czy, czy tej brony talerzowej, to również śmiało możecie pisać. Zapraszam na naszą stronę na Facebooku, link będzie w opisie oczywiście. I to by było na tyle, dlatego my się już żegnamy, pozdrawiamy i na razie, cześć. Cześć.